Hej, witam was w szóstym odcinku naszego OneBlocka i w tym odcinku pokażę wam, co się pozmieniało, a w zasadzie niewiele, w sensie tak bardziej technicznie. I teraz tak, no zaczynam odcinek, nie wiem, w ogóle w jakiś głupi, dziwny sposób. Dawno, dawno chyba nie nagrywałem. Dobra, jak wiecie, bo chyba prawdopodobnie już się pokazał ten odcinek Survivala, to trochę nie miałem czasu na grę. Jeśli ktoś nie oglądał, to odsyłam 20, chyba drugi odcineczek Survivala, Minecraft Survival, wejdźcie sobie na kanał, sprawdźcie. No, ale tak, dobra, dziwnie muszę się obudzić i muszę to nagrać. Słuchajcie, zajmiemy się od razu enchantami, ponieważ w ostatnim odcinku skończyliśmy na tym, że postawiliśmy sobie biblioteczkę i nasz stół do zaklinania. Także zajmiemy się enchantami, jestem przygotowany full a w zasadzie po co ja to zakładam, jak będę to enchantował najprawdopodobniej. W zasadzie dla hecy chyba, bo niepotrzebna mi jest zbroja chyba, ale spoko. Dobra, wyjmiemy sobie najpierw surowce, które przetopiłem i pokażę wam, ile się pozmieniało, bo trochę, trochę kopałem, w sensie nie dużo, ale przekopałem z 800, 1000, około 800 albo 1000 bloków na oko. Także tak wyglądają surowce, tak się pozmieniało. Co więcej, przepaliłem sobie dużo węgla drzewnego, ponieważ... Poczekajcie, ile mam piecyków? Mam 4 piecyki, tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę. To sobie przepalę od razu 100 kobla, bo będziemy dzisiaj go potrzebować i to w dużych ilościach. Także lecimy z przepalankiem i enchantami. Także okej. W ogóle dziwnie się czuję, nie wiem, mam wrażenie, że jakoś dziwnie mi to idzie, to nagrywanie. Ale dobra, nieważne, może będzie śmiesznie, może coś głupiego powiem, może coś głupiego wyjdzie. Może się zestresuję, w sumie jestem chyba zestresowany i czuję, że seplenię. Ła. Dobra, możemy się oficjalnie pozbyć tych kotłów. W dalszym ciągu nie miałbym drugiego wiaderka, mamy dzień 172. Także jest spoko. Fajnie, bym stał w miejscu. Dobra, nic się tak za bardzo nie zmieniło, no poza tym, że pokopałem troszeczkę. Będziemy się dzisiaj zajmować tamtą częścią, której jeszcze nie ma, ale coś tu będzie. Oh yeah, dobra, idziemy sobie enchantować. Mogłem zrobić od razu płytki naciskowe, byśmy sobie zrobili przy tych trapdorach, ale... Dobra, zrobię to w międzyczasie. Mam nadzieję na jakiś dobry kill-off i Silk Touch. Silk Touch mi jest potrzebny? No potencjalnie byłby mi potrzebny. Okej, już widzę, że musimy stworzyć sobie drugi kill-off. Dlatego na szczęście wziąłem sobie diaksy i patyczki i wszystkie takie rzeczy. Mam nadzieję, że... Znaczy na pewno słychać myszkę, ale mam nadzieję, że nie jakoś bardzo, o. Bo tak w miarę staram się tłumić ten dźwięk. O i wydajność, okej. To jest najważniejsze dla nas, bo No bo kopię tu dużo i potrzebuję tego kopać szybko. Teraz by się przydała jakaś siekierka, tylko siekierka na razie nie pokazuje mi efficiency, a na tym mi najbardziej zależy. Szerokie ostrze też mnie nie interesuje. Okej, Feather Falling nie ma czegoś takiego, a ochrona przed ogniem. Ej, w netherze by się to mogło przydać, co? Bo tak w zasadzie mówię, że zbroi nie potrzebuję, ale kiedy byłbym właśnie w netherze, to by się jednak przydało. Okej, tutaj też mamy ochronę przed ogniem. Chociaż potki mamy. Chociaż potki... No najpierw musiałbym zdobyć blazy. Czyli de facto z potkami nie jest tak prosto. Łagodny upadek, ale dwa, no dobra. Spoko, mamy looting? Bo tutaj szukamy tylko grabieży, a no tutaj efficiency by się przydało, no nie może być inaczej. Mamy na szczęście duży poziom, bo... O kurczę, mogłem sobie zrobić od razu beczkę na lapis, ale to dobra. Też się zajmę tym jakoś poza nagraniem, w międzyczasie. Co ja potrzebuję zdjąć? Siekierkę, tak? Chyba siekierkę. Żebym głupio czegoś nie zrobił. Mogłem beczkę, bo żeby ten lapis i tak dalej, to wszystko było w jednym miejscu. Tak samo jak przeniosę całe nether, bloki, w sensie z netheru tutaj do koło portalu. Portalu. Seplenie. No tak, chyba się stresuję ogólnie. Ale dobra, mam nadzieję, że się rozkręcę w tym odcinku, także zobaczymy, co będzie. Lipa, lipa. Protection 4 też nie było na spodniach. Nie było. No to musimy sobie cokolwiek na pierwszy poziom, żeby stracić jak najmniej tego poziomu. A właśnie, bo ten poziom jest, kopię tam bloki, nie? I na przykład z surowców i tak dalej wypada exp, także stąd mam level. <clears throat> Dobra. Łagodny upadek 2, no spoko. Spoko, niezniszczalność. Ochronę 3, no dobra, lipa. A jeszcze mam do was pytanie, bo możliwe, że gracie, albo wiecie, bo ogólnie macie mapkę do pobrania w opisie. Jakbyście chcieli sobie pograć, to jest w opisie do pobrania, bo w sumie chyba nigdy o tym nie powiedziałem, a wydaje mi się, że warto wspomnieć, bo wiem, że no nie każdy czyta opis, niektórzy mają to w nosie po prostu, najzwyczajniej w świecie. Także wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć. Jest Protection 4 i ja bym się skusił, a najwyżej zrobię sobie drugie budki. Także jest mapka do pobrania i jeśli ktoś z was gra i wiecie może, to dalibyście mi znać, skąd mogę pozyskać lawę. Bo kurcze pieczone, potrzebuję bardzo lawy. <laughs> No bo chcę mieć ten, zrobić sobie koblarkę, ponieważ ogólnie mało jest kobla, wydaje mi się, a nie za bardzo mam pomysł, skąd go mogę pozyskać więcej. Silk Touch na tym, kurczę. Może będzie coś więcej, wiecie, o co chodzi? Że jakoś tak na patencie się tu prześliznę z tą siekierką, a jak nie, to sobie zdesenchantuję. Wydajność 3, no to całkiem spoko.
Nie wiem, czy chcę tracić. Dobra. Nieważne. Założyłem coś, ale nie wiem co. Budki. W każdym razie, nie no, sprawdzę budki, bo jeśli będzie feather falling, to będzie mi na pewno nie. To bierzemy sobie efficiency na siekierce. W zasadzie tylko mamy. O, robię drugą siekierę. Wygrałaś ze mną, gro. Gra ze mną wygrała. Dobra, nieważne. Nie chciałem tworzyć, muszę stworzyć. Okej, rozumiem, spoko. Ej, za chwilę mi się level skończy, bo w sensie tak nie kontroluję tego, nie? Ale to jednak idzie trochę tego. <clears throat> Buty są najważniejsze, no nie, nie ma. Ale sprawdzę sobie od razu cały armor, bo wiecie, może coś się przy okazji pojawi. Butki? No niestety. Mieczyk? Niestety. A siekierka? Wydajność 4. Dobra, też to wezmę. Sama wydajność 4? No nie wierzę w to. Nie robię z tego wydajności 5, ponieważ jeszcze nie mam mendingu i to tak średnio mi się opłaca. Muszę przyznać. No w sensie nie czuję potrzeby, o. Pogodny upadek 4 to jeszcze... Boże. Dokładnie. Aha, aha, mamy to. Teraz siekierka dalej. Wydajność 4, ale sprawdzę sobie mieczyk, ponieważ może być looting. Spoko, to mi pasi, tą siekierkę sobie zostawię, w razie czego nie będę jej zenchantował. Co teraz? Mieczyk dalej. Szerokie ostrze, no nic. I może jakiś protection? Nie bardzo. A tutaj mamy protection, słuchajcie. Ej, i teraz jak to idzie, idzie po... No niesamowite to jest. Gra... <laughs> Boże, co ta gra? Ej, ta gra mnie podsłuchuje. Dobrze jest, ale jest sama gra, wiesz, ale to nie jest istotne. Nie, nie, nie ma znaczenia żadnego, absolutnie. No i słuchajcie, oddychanie i... Samo oddycha. Ej, nie mam levela. Także zostanie nam hełm. Może sobie zenchantuję poza nagraniem. Ja się na pewno idę napić wody. Chyba sobie odpocznę jednak z 5-10 minutek, ponieważ jakiś stres mnie trzyma. A znaczy w sumie wiem, co to może być. To nie, może nie jest stres, ale tak jak wiecie albo nie wiecie, no w każdym razie jestem po operacji, jestem dosyć takim teraz warzywem. <laughs> Mam dosyć spore problemy pulmonologiczne, jeśli dobrze mówię, bo ta nazwa jest dla mnie dzika i się nie wczuwam w to, ale to jest takie z płucami, oddech i właśnie takie rzeczy, głupotki. Astmę jak ktoś ma i tak dalej, na przykład. No to słuchajcie, no i co? Zacząłem trenować. Znaczy zacząłem trenować. Tam lekarze na przykład, czy tam nawet psycholog, bo chodzę do psychologa, to powiedzieli mi, że na przykład basen jest dla mnie spoko i tak dalej, i tak dalej. Takie głupotki, żeby spacery na przykład, albo coś żeby w ogóle robić.
No to dużo spaceruję. I tak mówię, na basen no nie pójdę, ponieważ mam bliznę, dosyć, znaczy no mega w sumie bliznę na brzuchu i nie chcę iść na basen. I słuchajcie, wpadłem na pomysł, że po prostu wezmę sobie rower i troszkę zacznę jeździć na rowerze. No i jako, że jestem takim ogólnie czubem, to dla mnie troszkę to nie ma czegoś takiego. I jak jeżdżę, to jeżdżę właśnie no to mega oporowo. I w zasadzie to godzinę temu wróciłem z rowera i chodzi o to, że jest dzisiaj 30 stopni znowu, albo nawet i więcej. I poszedłem w największe chyba słońce, bo poszedłem o godzinie 14 na ten rower. Poszedłem w największe słońce i jak wróciłem do domu, to trochę było mi ciężko. Z pół godziny dochodziłem do siebie i być może jestem jeszcze taki, no właśnie, wiecie, minęło chwilę czasu w sumie. No bo to mówię, pół godzinki tak dochodziłem do siebie, nie wiem, kolejne jakby 20 minut coś tam sobie porobiłem i usiadłem do komputera, także może jeszcze jestem taki wymęczony, muszę dojść do siebie i odpocznę w sumie sobie. Teraz te 10-15 minut odpocznę, może przestanę seplenić i się skupię na grze. Dobra, przedłużam. Dobra, zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, <clears throat> bo nie wiem, czy wam mówiłem, ale zenchantowałem sobie po prostu jakikolwiek kill-off na efficiency, ponieważ nie chciałem kopać Silk Touchem. Przede wszystkim ród surowców i tak dalej. <clears throat> Na razie na fortunce mi nie zależy, ale też nie chciałem ich jakby pozyskiwać, więc zrobiłem sobie taki kill-off byle jaki. A teraz bierzemy właśnie Silk Touch, ponieważ potrzebujemy zebrać trawę. W sensie, no trawę, po prostu trawę. Zazielenić teren, ponieważ sobie budowałem wysepkę. Taką malutką, drugą jeszcze wam nie pokażę. Idziemy do świnek po trawę właśnie zebrać. Wziąłem sobie dirt, żeby podmienić oczywiście naszym świnkom. Także tutaj sobie zarośnie nowa trawka, a my sobie stąd weźmiemy trawkę. Dokładnie tak. I w tym odcinku to jeszcze nie koniec, ponieważ mam... Poczekajcie, no w sensie wyjdą dwa jakby projekty, bo to jest jakby, no dwie różne rzeczy będę budował, więc zobaczycie za chwilę. Ale tak, mamy wyspę. Tak wygląda, jest w sensie, no brzydka, brzydka. Ja ogólnie będę chciał oświetlać to wszystko od spodu, jak będę miał więcej latarni, czyli prawdopodobnie jak pozyskam bibliotekarza jakiegoś i będę sobie handlował szmaragdami za ten. W środku są puste, no i wyspa jest po prostu takim okręgiem. Na razie do niej nie ma jakby mostu, w sensie jest takie przejście. <clears throat> Ale wybudujemy sobie most. I to nie będzie ostatnia rzecz w tym odcinku, jaką zrobię, bo... Dobra, nawet nie wiem, gdzie tu dawać tą trawę. Niech będzie tutaj. Na piątej kratce, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na piątej kratce. I tutaj, dobra, nieważne w sumie jak ja to dam. Nie wiem, spuszczam się za bardzo nad tym, <laughs> hehe.
Dobra. I tak, tu powstanie most łączący te dwie wyspy. I powstanie najprawdopodobniej tutaj w lewo taki most i mała platforma. Trochę do góry mi się wydaje, że to wysunę. Więc taki schody i platforma malutka, a tutaj będzie most. O, teraz to idealnie sprecyzowałem. I to nadal nie koniec. No ale biorę się za budowę na razie tego i tego, a nie mam pomysłu w sumie z czego, ani jak to zbudować. Chociaż tutaj no most mi delikatnie świta coś w głowie, a tutaj kompletnie nie wiem co. Ale jakoś sobie poradzę. Tutaj nam trawka ładnie porośnie. O Jezu, będą się respić zwierzaki. Najprawdopodobniej. No nic, no będziemy je <clears throat> zabijać. No trudno, nic nie poradzę. Dobra, w ten deszczowy pogodę. Ej, w sumie to pożegnam się z wami tutaj i zobaczycie postęp pracy w tym miejscu. Super pomysł. Dobra, widzimy się za moment. No i co? Trochę się zmieniło, co nie? Mamy most i ten właśnie podest taki. No, takie coś zrobiłem. Tutaj będzie mob grinder. Tak, słuchajcie, bo to nadal nie koniec w tym odcinku. Tutaj sobie zrobimy mob grinder, ponieważ potrzebujemy już wszystkich surowców z mobów. Rotten fleszy, prochu, kości, ponieważ czasem trafiają się fajne trady o właśnie z tymi gościami, a ja tych surowców z mobów nie mam, także tym się zajmiemy jeszcze w tym odcinku, to jest taki konieczność. No a most jest taki bardziej prosty, nic nadzwyczajnego, ale zastanawiałem się, jaki zrobić i w końcu wyszło na to, że jest taki. Jeśli mi się to... Wiecie, że jak będę grał w sensie i zobaczę, że mi to jednak nie siedzi, no to pewnie coś tu pokombinuję i zmienię, ale póki co most sprawdza się, działa i to tyle w temacie. <clears throat> Wyspa zarosła ładnie trawką. Tutaj z tą Stone Cuttera sobie wziąłem, potrzebny mi był przy budowie. I mamy zrobioną naszą piękną platformę. I kurczę, prosta, ale jednak fajna. Mi się podoba osobiście, jak wyszło. Taka kamienna, wydaje mi się, że naprawdę pasuje do tego zamysłu, co tu ma być. Więc jest spoko, ja jestem zadowolony, jestem jak najbardziej na tak. Słuchajcie, no i co? No i teraz najgorsze, bo muszę się zająć tym całym mobgrinderem. I ten cały mob grinder wybuduję sobie z świerkowego drewna. Raczej, no w sensie z desek po prostu, najzwyczajniej w świecie. Trochę sobie tego zbieram, trochę jeszcze rośnie. I będę go budował z desek świerkowych. I w tym odcinku go obuduję i skończę, ale tak na surowo właśnie w tych deskach. Bo jak mnie znacie, to pewnie nie będzie to zbyt pięknie, pięknie wyglądać.
Także ja go wybuduję, a z czasem, może w którymś z kolejnych odcinków go zrobię tak wizualnie, żeby on wyglądał ładnie, pięknie i nie szpecił nam tutaj okolicy. Ale po prostu na razie ma dzisiaj działać i to tyle. Lecę robić, bo kupa pracy przede mną. Dobra, znowu dogrywam ten klip, nie wiem, tydzień chyba później. Przepraszam. Już teraz, jak wrzucę ten film, to już będę utrzymywał regularność na kanale. Obiecuję. Jedynie już teraz was mogę uprzedzić, że... Zresztą to zaraz. Na razie to może zacznę od tego, że pokażę wam parę screenów, czy ewentualnie klipów, bo chyba handlowałem troszeczkę z wieśniakami, z tymi, co się pojawiają na naszej mapie. I parę klipów jakby, znaczy trzy screeny z budowy. Więc teraz to oglądacie właśnie. A już wam wszystko teraz mówię dokładnie co i jak. Poczekajcie, bo nie chcę spalić. O, dobra. Teraz wrócę i już utrzymam regularność na kanale. Tylko teraz jeszcze jest jedna kwestia, już was wolę uprzedzić za czasu, że najprawdopodobniej będę przechodził jeszcze raz operację. Także przepraszam za SMS-a. Jak zawsze w nieodpowiednim momencie. Świetnie. Więc 18 września idę do chirurga. No i jestem ciekaw, co mi powie i kiedy mnie ewentualnie przyjmą na oddział w takim wypadku. Więc dobra. No więc jeszcze po prostu wam mówię, że jeszcze taka sytuacja będzie. Na razie zbieram sobie trzcinę, żeby cokolwiek właśnie robić, a wy oglądacie sobie teraz te klipy i tak dalej. Teraz gadam do was, więc jeszcze raz przepraszam, że mnie nie ma. Teraz cisnę na maksa, ile się da i utrzymam regularność na kanale. Jeszcze raz was wszystkich bardzo, bardzo, ale to bardzo przepraszam. I dobra, będziemy się martwić ewentualnie później, kiedy to przyjdzie, przyjmią mnie na oddział ewentualnie. Dobra. Co więcej, bo właśnie mówię, ten klip nagrywam tak tydzień później i niestety, ale nie jestem na bieżąco. A chciałem się was spytać, powrót do szkoły, jak tam? Jak tam się cieszycie? Koniec wakacji. No troszeczkę się śmieję, ale tak pozytywnie. Słuchajcie, powodzenia wam życzę w tym roku szkolnym. Możecie napisać, jak tam odczucia, czy do której klasy, jak w szkole. Możecie pisać, komentarze są wasze. I jeszcze jedna sprawa. Chciałem się spytać, czy oglądaliście ostatni Fame.
I chciałem się zapytać, jak wam się podobało. Mi się ogólnie, ja oglądałem, mi się ogólnie podobało parę rzeczy, co się działo przed, ewentualnie, nie wiem, ten Diablo co odpierdzielił, czy te zmiany, nie wiem, no na przykład wolałbym, żeby Gimper zlał Heisera, ale to już takie moje smaczki, możemy sobie w komentarzu powymieniać się zdaniem. No i dobra, no i to. I teraz już dobra, nagadałem się, więc polecimy do projektu. Słuchajcie, skończyłem ten mob grinder i... O kurcze. I nie wiem czy... Nie wiem czy... Nie no, chyba tak, ale pokażę wam jeszcze raz ewentualnie, bo wyspa, most i platforma. Tylko już chyba nagrywałem to, więc pokażę wam tak na szybko, jak to mniej więcej tutaj może wyglądać i wygląda. Okej, jakby ktoś się chciał zainspirować, nie wiem, designem, według mnie nawet szczerze taka głupia platforma z najprostszych bloków wyszła spoko, dajcie znać. I mob grinder skończyłem, słuchajcie, jest ogromny, jest <laughs> bardzo duży. I jeszcze nie jest skończony, bo oczywiście on działa jak najbardziej, pewnie, że działa, tylko jeszcze będę chciał go jakoś obudować, zrobić coś, żeby to wyglądało pięknie tutaj na naszej wyspie, bo wygląda jak klocek. No wygląda jak klocek. Z ciekawostek, słuchajcie, delikatnie ponad podwójna skrzynia. Nie powiem wam dokładnie, bo nie liczyłem, ale delikatnie ponad podwójna skrzynia drewna poszła. Także jest mocno. Niestety raz zginąłem i niestety raz zginąłem i straciłem siekierkę z Efficiency 4, także było mi smutno. Ale dobra, mob grinder działa, nie wiem, tak naprawdę 10 minut? 10 minut i zobaczymy, co się dzieje w skrzynce. I tak, ja już sobie zobaczyłem w trakcie, jak budowałem, to z tego co widzę, to lecą takie niestandardowe przedmioty. No właśnie, jakaś świeca, no glowstone to może być z wiedźmy, ale o, mamy doniczkę. Lecą jest niestandardowy drop. Nie wiem, czy grzyby lecą z wiedźmy, ale chyba nie. No to mamy jakieś grzyby. O, zbiera się Rotten Flesh. Dobra, mob grinder działa. Już wam pokażę od środka mniej więcej. O, pająki. Z pająkami będzie zawsze problem, ale mam nadzieję, że wiecie, one się tak wspinają i w końcu spadnie i umrze, uda się. Mam nadzieję tylko, że inne moby się nie blokują przy okazji. Kurczę. <laughs> Mały zombie z kurczakiem. Ej, wiecie co?
Może być problem? Pająki są włączone, widzicie, o tutaj włączyłem spawn pająków, tutaj na przykład już się mogą spawnować i pojawiać. Kurczę, mały zombie przeleci. Nie, raczej moby będą spadać. Raczej nie będzie problemu z tymi pająkami mimo wszystko, ale pomyślę, w zasadzie pomyślę, czy nie wyłączyć na wszystkich tych platformach. Bo dzieje się grubo. Także to działa. Działa, mamy to w końcu zrobione. I teraz będzie nam o wiele łatwiej. Nasionko. A, to z kurczaka pewnie. Dobra. Będzie nam o wiele łatwiej, bo ponieważ niektóre fajne trady są, nie wiem, za gunpowder, niektóre za nici, za rotten fleshe jest dużo fajnych trade'ów, zauważyłem. Także będzie nam o wiele łatwiej teraz grać. Slimeball. Nice. W ogóle slimeball, <laughs> dobra, jestem szczęśliwy ogólnie, fajnie. Podoba mi się, podoba mi się. Skończyliśmy, ja już, słuchajcie, <clears throat> powiedziałem, co miałem powiedzieć. Będę was na bieżąco informował, co się ze mną dzieje i czy trafię do szpitala, kiedy trafię i będziecie ze wszystkim na bieżąco. Utrzymuję teraz, obiecuję wam w sensie, obiecuję, że utrzymuję regularność na kanale. Jeszcze raz was wszystkich bardzo mocno przepraszam. I dawajcie znać właśnie, jak tam wam się podobał fame, czy w ogóle oglądaliście, jak powrót do szkoły, jak po wakacje, jak spędziliście wakacje. Komentarze są wasze, ja jestem dla was. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do usłyszenia w następnym. Hej!